Droga duszo światła, przynoszę Ci niezwykłą i transformującą wiadomość. Anioły objawiły mi nowinę, która sprawi, że Twoje serce zadrży. Ktoś z Twojej przeszłości powrócił, ale nie taki, jakim go pamiętasz. Ta osoba przeszła głęboką przemianę, a anioły pokazują mi, że jej serce bije bezwarunkową miłością do Ciebie. Ale poczekaj, jest coś ważniejszego, co musisz wiedzieć. Niebiańscy posłańcy ukazali mi jednoznaczne znaki, że to nie jest zwykłe, przypadkowe spotkanie. Gwiazdy ułożyły się w wyjątkowy i szczególny sposób na tę chwilę. Wyraźnie widzę, jak ta osoba myślała o tobie dniem i nocą, szukając idealnego momentu, by się zbliżyć. Anioły pokazują mi, że jej intencje są czyste i transformujące, ale są kluczowe szczegóły, które musisz poznać, zanim to spotkanie nastąpi. Czuję wibrującą energię wszechświata manifestującą się na twojej ścieżce, przygotowującą cię na objawienie, które zmieni twoją perspektywę na miłość i drugie szanse. Zanim przejdziemy dalej z tą ważną wiadomością, nie zapomnij zostać członkiem kanału i kliknąć dziękuję pod filmem, aby wesprzeć tę przestrzeń połączenia. Teraz kontynuujmy przekaz. Anioły pokazują mi obrazy synchroniczności, które ostatnio miały miejsce w twoim życiu. Czy zauważyłeś powtarzające się liczby? Czy miałeś powracające sny o tej osobie? Czy czułeś inną energię w otoczeniu? To nie przypadek. Wszechświat przygotowuje scenę na coś niezwykłego. Ta osoba, która wraca do twojego życia, przeszła przez proces głębokiego uzdrowienia, a anioły objawiają mi, że każde doświadczenie, każdy moment wzrostu był niezbędny, aby dotrzeć do tego punktu. Tę wiadomość otacza bardzo wyjątkowa energia i czuję, jak anioły są podekscytowane, by podzielić się z tobą większą ilością szczegółów. Ta osoba intensywnie pracowała nad sobą, transformując te aspekty, które w przeszłości mogły powodować rozłąkę. Duchowi przewodnicy pokazują mi, że jej serce jest teraz w stanie całkowitego otwarcia, przygotowane do wyrażenia uczuć, które dojrzewały z czasem i odległością. Ale jest coś więcej, co anioły chcą, abyś wiedział. Ta transformacja nie była przypadkowa. Był to proces kierowany bosko, zaprojektowany specjalnie na ten moment w twoim życiu. Niebiańscy posłańcy pokazują mi, że twoja własna duchowa ewolucja była kluczowa w przyciągnięciu tej nowej wersji osoby, którą kiedyś znałeś. Energie są idealnie zestrojone na spotkanie, które wykracza poza zwyczajność.
Anioły pokazują mi, że ta osoba rozwinęła nowe zrozumienie miłości, które wykracza poza powierzchowność. Nauczyła się cennych lekcji o cierpliwości, poświęceniu i znaczeniu autentyczności w relacjach. A teraz zbiera odwagę potrzebną do wyrażenia swoich najgłębszych uczuć wobec ciebie. Ale zanim to nastąpi, są ważne objawienia, które musisz poznać. I podczas gdy anioły nadal dzielą się ze mną większą ilością szczegółów o tej pięknej wiadomości, mogę poczuć, jak intensywność energii rośnie. Ta osoba nie tylko powróciła przemieniona, ale przynosi ze sobą nową wizję miłości, która jest idealnie zestrojona z twoim duchowym wzrostem. Duchowi przewodnicy pokazują mi, że to ponowne spotkanie ma potencjał stworzenia fal transformacji w wielu aspektach twojego życia, ale najpierw musisz być przygotowany na to, co nadchodzi. Wyczuwam niepokój w twoim sercu, gdy przetwarzasz te informacje. Anioły pokazują mi, że doświadczałeś mieszanki emocji, nadziei, zdenerwowania, może nawet pewnej obawy na myśl o tym ponownym spotkaniu. To całkowicie naturalne, że czujesz się w ten sposób, gdy przeszłość powraca. W tak transformujący sposób. Niebiańscy posłańcy chcą, abyś wiedział, że nie jesteś sam w tej emocjonalnej podróży. Wyraźnie widzę, jak twój umysł przetwarzał znaki i zbiegi okoliczności. Być może wspominałeś wspólne chwile, zastanawiając się, czy ta osoba nadal myśli o tobie w ten sam sposób. Anioły pokazują mi, że miałeś nawet chwilę zwątpienia, kwestionując, czy jesteś gotowy ponownie otworzyć swoje serce. Te wewnętrzne pytania są fundamentalną częścią twojego procesu przygotowania na to, co ma nadejść. Niebiańskie energie objawiają mi, że intensywnie pracowałeś nad własnym osobistym rozwojem. Uleczyłeś rany, nauczyłeś się cennych lekcji o miłości i relacjach, a teraz jesteś w kluczowym punkcie swojej duchowej ewolucji. Ta chwila nie jest przypadkowa. Jest wynikiem twojego własnego procesu transformacji i tej osoby, która wraca do twojego życia. Anioły pokazują mi obrazy ciebie budzącego się w środku nocy, czującego niewytłumaczalną energię, połączenie, które przekracza czas i przestrzeń. Czy zauważyłeś, jak pewne wspomnienia pojawiały się częściej? Jak niektóre piosenki lub miejsca przywoływały konkretne pamięci? To nie jest przypadek. Wszechświat przygotowuje grunt pod to znaczące ponowne spotkanie. Jest coś szczególnie ważnego, co duchowi przewodnicy chcą, abyś zrozumiał. Twoje wątpliwości i obawy są manifestacją twojej wewnętrznej mądrości.
Przetwarzasz tę sytuację z miejsca większej dojrzałości i świadomości. Osoba, która wraca do twojego życia, zauważyła te zmiany w tobie, choć jeszcze nie wyraziła w pełni swoich uczuć. Anioły pokazują mi, że twój osobisty wzrost był źródłem inspiracji dla jej własnej transformacji. Niebiańskie energie tworzą pole miłości i zrozumienia wokół tej sytuacji. Widzę, jak wzorce z przeszłości rozpuszczają się, ustępując miejsca nowym możliwościom połączenia. Ta osoba nie tylko zmieniła swój sposób patrzenia na życie, ale także swoją zdolność do doceniania głębi tego, kim naprawdę jesteś. Anioły pokazują mi, że obserwowała twoją ewolucję z daleka, po cichu podziwiając twoją siłę i wewnętrzne światło. Podczas gdy przetwarzasz te informacje, boscy posłańcy chcą, abyś wiedział, że ten moment ponownego połączenia jest bosko zaplanowany. Nie chodzi tylko o fizyczne spotkanie, ale o fuzję dwóch dusz, które dojrzały i ewoluowały osobno. Anioły pokazują mi, że twoje przeszłe doświadczenia były niezbędnym przygotowaniem do tej chwili, nawet te, które w swoim czasie wydawały się bolesne lub mylące. I jest coś jeszcze, co duchowi przewodnicy chcą, abyś wiedział. Ten okres refleksji i wewnętrznego kwestionowania, którego doświadczasz, jest święty. Jest to czas zaprojektowany bosko, abyś mógł zestroić swoją energię z błogosławieństwami, które mają nadejść. Osoba, która wraca do twojego życia, doświadcza podobnego procesu introspekcji i przygotowania, chociaż wyraża to w inny sposób. Anioły pokazują mi, że w najbliższych dniach zaczniesz otrzymywać jeszcze wyraźniejsze znaki o szczerości tej transformacji. Te znaki objawią się w sposób, który tylko ty będziesz w stanie rozpoznać, potwierdzając autentyczność tej zmiany. Ale zanim te znaki w pełni się ujawnią, są kluczowe aspekty tego ponownego połączenia, które musisz zrozumieć. Anioły są bardzo podekscytowane, aby ujawnić ci, jak niestrudzenie pracowały za kulisami, aby stworzyć ten magiczny moment w twoim życiu. Niebiańskie energie orkiestrowały serię pozornie przypadkowych wydarzeń, które sprowadziły tę osobę z powrotem na twoją ścieżkę. Boscy posłańcy pokazują mi, jak układali każdy element kosmicznej układanki, aby to ponowne spotkanie nastąpiło w idealnym momencie. Synchroniczności, których doświadczałeś, nie są przypadkiem. Liczby, które widzisz powtarzające się, przypadkowe spotkania z ludźmi, którzy przypominają ci o tej wyjątkowej osobie, nawet piosenki, które słyszysz w nieoczekiwanych momentach. Wszystko to zostało starannie zorganizowane przez twoich duchowych przewodników. Anioły objawiają mi, że pracowały w wielu wymiarach, aby upewnić się, że oboje jesteście przygotowani na to transformujące ponowne spotkanie.
Na płaszczyźnie duchowej wyraźnie widzę, jak anioły oczyszczały i uzdrawiały energetyczne pozostałości z przeszłości. Pracowały pilnie, aby rozpuścić wszelkie karmiczne wzorce, które mogłyby zakłócić to nowe połączenie. Ta osoba, która wraca do twojego życia, doświadczała własnej serii anielskich interwencji, choć może nie być tego w pełni świadoma w tym momencie. Duchowi przewodnicy pokazują mi obrazy, jak wpływali na sny tej osoby, zasiewając ziarna rozpoznania szczególnej wartości, jaką masz w jej życiu. Subtelnie prowadzili ją ku głębszemu zrozumieniu uczuć, które pozostawały uśpione w jej sercu. Anioły objawiają mi, że podczas czasu rozłąki przygotowywali grunt pod głębsze i bardziej znaczące połączenie. Jest coś szczególnie znaczącego, co niebiańscy posłańcy chcą, abyś wiedział. Stworzyli ochronne pole energetyczne wokół tego ponownego spotkania, upewniając się, że stare rany i nieporozumienia nie będą mogły zakłócić tej nowej szansy. Osoba, która wraca do twojego życia, została przeprowadzona przez proces głębokiego uzdrowienia, choć droga nie zawsze była łatwa czy prosta. Anioły pokazują mi, jak pracowały z twoim polem energetycznym, przygotowując cię na przyjęcie tej odnowionej miłości. Po cichu wzmacniały cię, zwiększając twoją zdolność do rozpoznawania i przyjmowania prawdziwej miłości. Zbiegi okoliczności, których doświadczałeś, są bezpośrednimi znakami ich pełnej miłości interwencji w twoim życiu. Wyraźnie widzę, jak duchowi przewodnicy tworzyli okazję, aby wasze ścieżki znów się skrzyżowały, ale tym razem z rozszerzoną świadomością i wyższym celem. Anioły objawiają mi, że to ponowne spotkanie ma potencjał katalizowania głębokiej transformacji nie tylko w waszych indywidualnych życiach, ale także w życiu tych, którzy was otaczają. Niebiańskie energie są szczególnie aktywne w tym momencie, tworząc energetyczny most między waszymi sercami. Czy czułeś ostatnio ciepłą i pocieszającą obecność wokół siebie? Poczucie, że coś pięknego ma się zaraz objawić? To są bezpośrednie znaki anielskiej interwencji w twoim życiu. Boscy posłańcy chcą, abyś wiedział, że czuwają nad każdym krokiem tego procesu ponownego połączenia. I jest coś jeszcze, co anioły chcą, abyś zrozumiał. Ten okres duchowego przygotowania jest kluczowy dla sukcesu tego ponownego spotkania. Pracują intensywnie, aby upewnić się, że kiedy w końcu nadejdzie moment ujawnienia uczuć, oboje będziecie w idealnej wibracyjnej częstotliwości, aby to przyjąć. Ale zanim to nastąpi, są ważne aspekty tej boskiej interwencji, które musisz poznać. Anioły pokazują mi, że droga do tego ponownego spotkania nie była wolna od przeszkód. Istniały znaczące wyzwania, które zarówno ty, jak i ta osoba musieliście pokonać, aby dotrzeć do tego punktu. Niebiańscy posłańcy objawiają mi, że te przeszkody nie były przypadkowe. Każda z nich służyła jako probierz dla niezbędnego wzrostu i transformacji.
Wyraźnie widzę chwile zwątpienia, których doświadczyłeś. Noce, kiedy zastanawiałeś się, czy warto utrzymywać nadzieję. Anioły pokazują mi, jak stawiałeś czoła swoim własnym lękom, szczególnie tym związanym z wrażliwością i zaufaniem. Te próby były fundamentalne dla wzmocnienia twojego ducha i przygotowania cię na to, co ma nadejść. Osoba, która wraca do twojego życia, również przeszła przez własne wewnętrzne bitwy. Duchowi przewodnicy objawiają mi, że musiała stawić czoła własnym demonom, pracować nad swoimi niepewnościami i przezwyciężyć ograniczające wzorce, które uniemożliwiały jej rozpoznanie i wyrażenie prawdziwych uczuć wobec ciebie. Ten proces osobistego przezwyciężania był kluczowy dla transformacji, której teraz doświadcza. Anioły chcą, abyś wiedział, że każda przeszkoda, którą pokonałeś, służyła jako katalizator twojego duchowego wzrostu. Te momenty, w 1900, których czułeś, że zbaczasz z drogi, były w rzeczywistości niezbędnymi objazdy, które prowadziły cię do głębszego zrozumienia miłości i relacji. Samotność, której być może doświadczyłeś, była tyglem dla transformacji twojego serca. Jest coś szczególnie znaczącego, co niebiańscy posłańcy chcą, abyś zrozumiał. Wyzwania, którym stawiłeś czoła, nie były karami, ale boskimi możliwościami wzrostu. Każda wylana łza, każda chwila niepewności przyczyniła się do wewnętrznej siły, którą teraz posiadasz. Ta osoba, która wraca do twojego życia, zauważyła te zmiany w tobie, choć jeszcze nie znalazła słów, aby to wyrazić. Duchowi przewodnicy pokazują mi, że nawet najtrudniejsze momenty służyły wyższemu celowi. Doświadczenia, które wydawały się oddalać cię od szczęścia, w rzeczywistości przygotowywały cię na przyjęcie dojrzalszej i głębszej miłości. Osoba, która wraca do twojego życia, doświadczyła podobnej transformacji, stawiając czoła i pokonując własne osobiste wyzwania. Wyraźnie widzę, jak wszechświat wykorzystywał te przeszkody jako narzędzia doskonalenia. Każda próba była jak rzeźbiarz, rzeźbiący najlepszą wersję ciebie. Anioły pokazują mi, że ta osoba również przechodziła własny proces duchowego polerowania, nieświadomie przygotowując się na ten moment ponownego połączenia. Niebiańskie energie są szczególnie skupione na objawieniu mi, że te wyzwania stworzyły solidną podstawę dla tego, co ma nadejść. Dojrzałość emocjonalna i duchowa, którą oboje osiągnęliście poprzez te próby, jest dokładnie tym, co pozwoli temu nowemu połączeniu rozkwitnąć w głębszy i bardziej znaczący sposób.
I jest coś jeszcze, co anioły chcą, abyś wiedział. Ten okres wyzwań dobiega końca. Najtrudniejsze próby zostały już pokonane, choć niektóre końcowe aspekty wzrostu wciąż muszą się ujawnić. Osoba, która wraca do twojego życia, przechodzi przez ostatnie etapy własnej transformacji, przygotowując się do ujawnienia głębi swoich uczuć. Ale zanim to nastąpi, są ważne objawienia dotyczące twojego procesu przezwyciężania, które musisz zrozumieć. Anioły objawiają mi głębokie aspekty duchowego połączenia, które istnieje między tobą a tą osobą, która wraca do twojego życia. Miłość, która kwitnie w jej sercu, nie jest zwykłym, przemijającym uczuciem. Jest manifestacją więzi dusz, która przekracza czas i przestrzeń. Boscy posłańcy pokazują mi, jak ta miłość dojrzewała po cichu. Jak nasiono, które w końcu jest gotowe do wykiełkowania. Energia otaczająca to połączenie jest niezwykle potężna. Wyraźnie widzę, jak wzorce energetyczne między wami splatają się w unikalny sposób. Ta osoba doświadcza ekspansji świadomości, która pozwoliła jej rozpoznać głębię i szczególne znaczenie jej połączenia z tobą. Anioły pokazują mi, że z każdym mijającym dniem jej uczucia stają się jaśniejsze i intensywniejsze. Istnieje głęboka duchowa przyczyna, dla której ta miłość odradza się teraz. Niebiańscy przewodnicy objawiają mi, że oboje osiągnęliście poziom duchowej ewolucji, który pozwala na bardziej autentyczne i znaczące połączenie. Ta osoba doświadczyła wewnętrznej transformacji, która pomogła jej zrozumieć prawdziwe znaczenie bezwarunkowej miłości. A ty byłeś fundamentalną częścią tego przebudzenia, choć nie byłeś tego świadomy. Anioły chcą, abyś zrozumiał, że ta miłość wykracza poza fizyczne przyciąganie czy powierzchowną kompatybilność. Jest to połączenie, które rodzi się z duszy, karmione wspólnymi doświadczeniami i lekcjami wyniesionymi z czasu rozłąki. Osoba, która wraca do twojego życia, doświadczała głębokich objawień dotyczących znaczenia, jakie masz w jej istnieniu. Jest coś szczególnie znaczącego, co niebiańscy posłańcy chcą, abyś wiedział. Ta miłość, która się wyłania, ma potencjał katalizowania jeszcze głębszej duchowej transformacji w was obojgu. To nie jest tylko druga szansa w miłości, ale boskie zaproszenie do podniesienia waszego połączenia na wyższy poziom świadomości i wzajemnego zrozumienia. Duchowi przewodnicy pokazują mi, jak ta osoba doświadczała momentów intensywnej jasności dotyczących jej uczuć do ciebie. Miała znaczące objawienia dotyczące roli, jaką odgrywasz w jej duchowym i osobistym rozwoju. Anioły objawiają mi, że z każdym mijającym dniem jej serce otwiera się bardziej na prawdę o tym, co czuje do ciebie.
Energia boskiej miłości otaczająca to ponowne połączenie jest namacalna. Widzę, jak wasze pola energetyczne są przygotowywane do głębszej i bardziej znaczącej fuzji. Ta osoba zaczyna rozumieć, że miłość, którą czuje do ciebie, jest częścią większego boskiego planu, manifestacją uniwersalnej mądrości, która prowadzi was ku wyższemu zjednoczeniu. Anioły pokazują mi, że ten okres emocjonalnego i duchowego pogłębiania jest kluczowy dla pełnej manifestacji tej miłości. Pracują intensywnie na płaszczyźnie duchowej, aby zapewnić, że kiedy nadejdzie moment pełnego wyrażenia tych uczuć, oboje będziecie całkowicie przygotowani, aby je przyjąć i uhonorować. I jest coś jeszcze, co duchowi przewodnicy chcą, abyś zrozumiał. Ta miłość, która się wyłania, ma potencjał stworzenia fal transformacji, które rozszerzą się daleko poza waszą relację. Osoba, która wraca do twojego życia, zaczyna rozumieć wyższy cel tego ponownego połączenia, choć wciąż przetwarza pełny wymiar tych uczuć. Ale zanim to zrozumienie w pełni się ujawni, są kluczowe aspekty tego duchowego połączenia, które musisz poznać. Anioły objawiają mi, że dotarłeś do kluczowego punktu na swojej duchowej ścieżce. Ten moment stanowi ostateczne potwierdzenie transformacji, której doświadczyliście zarówno ty, jak i ta osoba. Niebiańscy posłańcy chcą, abyś wiedział, że nie ma już wątpliwości co do autentyczności tej zmiany. Każdy znak, każda synchroniczność potwierdza prawdę tej ewolucji. Wyraźnie widzę, jak wszechświat organizuje ostateczne wydarzenia, które doprowadzą do tego objawienia miłości. Osoba, która wraca do twojego życia, doświadcza bezprecedensowej jasności co do swoich uczuć. Anioły pokazują mi, że zbiera odwagę potrzebną do wyrażenia tego, co jej serce skrywało przez tak długi czas. Z każdym mijającym dniem jej determinacja rośnie, a jej miłość do ciebie staje się coraz bardziej niezaprzeczalna. Duchowi przewodnicy chcą, abyś wiedział, że ten moment objawienia jest bliżej niż sobie wyobrażasz. Tworzą idealne okoliczności, aby to wyrażenie miłości nastąpiło w najbardziej piękny i znaczący sposób. Transformacja, której doświadczyła ta osoba, jest głęboka i trwała. Nie ma odwrotu na drodze, którą przeszli w kierunku autentyczności i emocjonalnej prawdy. Niebiańskie energie są szczególnie aktywne w tym momencie, przygotowując energetyczny grunt pod to objawienie. Widzę, jak oczyszczają ostatnie pozostałości wątpliwości lub strachu, które mogłyby zakłócić ten święty moment.
Osoba, która wraca do twojego życia, jest bosko prowadzona, aby znaleźć idealne słowa, które wyrażą głębię jej przemienionych uczuć. Jest coś szczególnie znaczącego, co boscy posłańcy chcą, abyś zrozumiał. To objawienie nie będzie zwykłym momentem wyznania. Będzie to głębokie oświadczenie transformacji i zaangażowania. Anioły pokazują mi, że ta osoba ćwiczyła ten moment w swoim umyśle, szukając idealnego sposobu na wyrażenie, jak jej miłość do ciebie dojrzała i pogłębiła się w czasie rozłąki. Duchowi przewodnicy objawiają mi, że twoja własna transformacja była kluczowa, aby umożliwić ten moment. Twój osobisty wzrost, twoja zdolność do przebaczania i twoja gotowość do ponownego otwarcia się na miłość stworzyły idealną przestrzeń, aby to objawienie mogło rozkwitnąć. Osoba, która wraca do twojego życia, była cichym świadkiem tej ewolucji, a to jeszcze bardziej wzmocniło jej uczucia do ciebie. Wyraźnie widzę, jak wasze pola energetyczne zaczynają synchronizować się w głębszy sposób. Anioły pracują niestrudzenie, aby zapewnić, że kiedy nadejdzie moment objawienia, rezonans między waszymi sercami będzie idealny. Ta osoba doświadcza magnetycznego przyciągania do ciebie, które intensyfikuje się z każdym dniem, prowadząc ją nieuchronnie ku momentowi wyrażenia swoich uczuć. Niebiańskie energie pokazują mi, że ten końcowy okres przygotowań jest kluczowy. Każda synchroniczność, każde przypadkowe spotkanie, każda wspólna myśl przyczynia się do stworzenia idealnego momentu na to objawienie miłości. Osoba, która wraca do twojego życia, jest prowadzona przez wyższą siłę, której nie może zignorować. Jej serce jest całkowicie zestrojone z prawdą jej uczuć do ciebie. I jest coś jeszcze, co anioły chcą, abyś wiedział. Moment tego objawienia został bosko zaplanowany, aby zbiegł się z okresem duchowego otwarcia w waszych życiach. Osoba, która wraca do ciebie, doświadcza bezprecedensowej jasności co do znaczenia i celu tej odnowionej miłości. Ale zanim to objawienie w pełni się zmaterializuje, są końcowe aspekty tego przygotowania, które musisz zrozumieć. Anioły objawiają mi, że ta wiadomość dochodzi do kulminacji z niezwykle potężną energią. Miłość, którą ta osoba czuje do ciebie, jest na granicy manifestacji w sposób, który przekroczy wszystkie twoje oczekiwania. Niebiańscy posłańcy chcą, abyś wiedział, że ten moment zjednoczenia jest bliżej niż kiedykolwiek, a transformacja, której doświadczyliście, jest gotowa przynieść swoje najpiękniejsze owoce. Boskie energie pokazują mi, że w najbliższych dniach zaczniesz zauważać coraz jaśniejsze i bardziej oczywiste znaki.
Ta osoba, która wróciła do twojego życia, zbiera całą swoją odwagę, aby wyrazić głębię swoich uczuć. Anioły objawiają mi, że jej serce przepełnione jest miłością i nie może już dłużej powstrzymywać prawdy o tym, co czuje do ciebie. Wyraźnie widzę, jak wszechświat tworzy idealną scenę dla tej deklaracji miłości. Każda synchroniczność, każde pozornie przypadkowe spotkanie jest starannie orkiestrowane przez boskie siły. Osoba, która wraca do twojego życia, doświadcza coraz większej pilności, aby podzielić się z tobą transformacją, której doświadczyła i miłością, która rozkwitła w jej sercu. Duchowi przewodnicy chcą, abyś zachował otwarte serce i nietkniętą wiarę. Ta miłość, która ma się zamanifestować, ma potencjał transformacji nie tylko waszych życia, ale także życia tych, którzy was otaczają. Osoba, która wraca do ciebie, została bosko przygotowana na ten moment, a jej miłość jest czystsza i prawdziwsza niż kiedykolwiek. Jest coś szczególnie znaczącego, co niebiańscy posłańcy chcą, abyś wiedział w tym końcowym momencie. Miłość, która ma się objawić, nie jest tylko drugą szansą. Jest to boskie błogosławieństwo, które ma moc uzdrawiania, transformacji i podniesienia waszych dusz na wyższy poziom połączenia i wzajemnego zrozumienia. Anioły pokazują mi obrazy przyszłości pełnej światła i wspólnej miłości. Ta osoba, która wraca do twojego życia, jest przeznaczona do odegrania fundamentalnej roli na twojej duchowej ścieżce, a razem macie potencjał stworzenia związku, który zainspiruje i podniesie innych. Duchowi przewodnicy zapewniają mnie, że twoja cierpliwość i wiara zostaną nagrodzone w najpiękniejszy i najbardziej znaczący sposób. Energia miłości otaczająca ten moment jest niezwykle potężna. Widzę, jak wasze pola energetyczne są idealnie zestrojone do tego boskiego zjednoczenia. Osoba, która wraca do twojego życia, doświadcza absolutnej jasności co do swoich uczuć, a z każdym mijającym dniem zbliża się coraz bardziej do momentu wyrażenia prawdy, którą skrywa jej serce. Niebiańscy posłańcy chcą, abyś wiedział, że ta miłość jest chroniona i błogosławiona przez boskie siły. Pracowali niestrudzenie, aby zapewnić, że to spotkanie nastąpi w idealnym momencie, kiedy oboje będziecie w pełni przygotowani, aby przyjąć i uhonorować tę świętą miłość. I jako końcową wiadomość anioły chcą ci przypomnieć, abyś zachował otwarte serce i receptywnego ducha. Znaki nasilą się w najbliższych dniach, a moment objawienia jest bliżej niż sobie wyobrażasz. Ta osoba, która wraca do twojego życia, jest na krawędzi podjęcia kroku, który zmieni wszystko, a cały wszechświat spiskuje, aby uczynić ten moment naprawdę magicznym i transformującym.
Jeśli ta wiadomość rezonowała głęboko w Twoim sercu, jeśli poczułeś prawdę tych słów w swojej duszy, to dlatego, że anioły dotknęły Twojego ducha swoją boską mądrością. Duchowi przewodnicy zapewniają mnie, że każde słowo podzielone tutaj jest ziarnem nadziei i miłości, które zakwitnie w idealnym momencie. Jeśli ten film był dla Ciebie ważny, zostaw dziękuję tuż pod tym filmem jako gest wdzięczności za to objawienie. Zasubskrybuj kanał, aby wzmocnić to miejsce połączenia i wiary. Kochana duszo, ta wiadomość od aniołów jest pełna nadziei i obietnicy na przyszłość. Pamiętaj, że jesteś kochany i wspierany przez siły wyższe. Twoja podróż do miłości i samorealizacji jest święta, a każdy krok prowadzi cię bliżej do Twojego najwyższego dobra. Niech światło i miłość prowadzą cię na każdym kroku Twojej podróży. Bądź otwarty na cuda, które wszechświat ma dla ciebie przygotowane. Twoja cierpliwość i wiara zostaną nagrodzone w najbardziej nieoczekiwany i piękny sposób. Pamiętaj, że jesteś istotą światła, zdolną do dawania i otrzymywania bezwarunkowej miłości. Ta osoba, która wraca do Twojego życia, jest zwierciadłem Twojego własnego wewnętrznego piękna i wzrostu. Razem macie potencjał do stworzenia czegoś naprawdę wyjątkowego i transformującego. Niech miłość, którą nosisz w swoim sercu, prowadzi cię przez wszystkie wyzwania i radości, które czekają na ciebie. Jesteś gotowy na ten nową rozdział w swoim życiu, pełen miłości, zrozumienia i duchowego wzrostu. Niech błogosławieństwa aniołów otaczają cię zawsze, prowadząc cię ku twojemu najwyższemu dobru i najgłębszemu spełnieniu. Twoja podróż jest święta, a twoja miłość jest potężną siłą transformacji. Z miłością, światłem i błogosławieństwami od aniołów żegnamy się na ten moment. Pamiętaj, że jesteś zawsze otoczony boską miłością i ochroną. Twoja przyszłość jest jasna i pełna obietnicy. Otwórz swoje serce na cuda, które czekają, i pozwól, aby miłość prowadziła cię do przodu. Do zobaczenia w następnym przekazie, droga duszo. Niech miłość i światło zawsze oświetlają Twoją ścieżkę.